Witajcie, witajcie w pierwszym odcinku z gry London dwa tysiące dwanaście na moim kanale, a tymczasem sobie rozpoczynamy serię z gry olimpijskiej. Tak jak już przypadło na mój kanał, jest taka tradycja, że każde lato i każdą zimę jest jakaś gra olimpijska i tak właśnie się dzieje, że sobie gramy w grę Londyn dwa tysiące dwanaście. Gra jest wspaniała, ma bardzo dobrą grafikę, ale o tym za chwilę, jak już będziemy grali w jakąś konkurencję. <coughs> W każdym materiale będą po dwa dni. Zaraz sobie rozpoczyna, rozpoczniemy nową kampanię, że tak powiem, czyli po prostu nowe Igrzyska Olimpijskie. Jakie są konkurencje, to wam pokażę to tutaj, bo tam będą dni olimpijskie, tam nie będziemy sobie mogli wybierać wszystkie, tylko będzie na przykład day one będzie i tam będziemy mieli do wyboru na przykład cztery konkurencje tylko, sześć konkurencji w pierwszym dniu na przykład. Więc tak, no w grze na pewno lepiej się gra na padzie, bo tutaj, jak możecie zauważyć, jest, że przycisk A, B, Y, X na dole. Ale na klawiaturze da się grać, myślę. W tą grę sobie wcześniej grałem i to już od bardzo dawna w tę grę gram, już z parę lat nawet. Gra jest naprawdę bardzo dobra, bardzo się można świetnie pobawić. Jest tutaj wiele konkurencji. Zaczniemy od biegania. Zobaczcie, jest to na różne dystanse, jest to sto metrów, sto dziesięć metrów przez płotki, dwieście, czterysta, czterysta metrów, pań czterysta metrów. Mamy tutaj rzut, jest to rzut dyskiem, skok wzwyż, kobiet, mężczyzn, skok w dal, triple jump, czyli to jest trójskok, rzut oszczepem i pchnięcie kulą, shot put. To nie jest rzut, tylko to jest w przetłumaczeniu pchnięcie kulą. Mamy tutaj pływanie, nie będę tego czytał, wszystkiego jest tego dużo. Tutaj mamy skoki, to też tego nie będę czytał. Strzelania, dosyć ciekawa konkurencja. Mamy w sumie dwie konkurencje. Jedna to jest z pistoletu, to jest mężczyzn tylko, a druga konkurencja to mamy tutaj mężczyzn i kobiet i jest to yy, strzelanie z takiej szczelby w takie dyski, co latają. To możecie też kojarzyć, chociażby z Tokio, bo na olimpiadzie w Tokio w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku też taka konkurencja była. Co my tutaj mamy? To jest łucznictwo. Łucznictwo indywidualne. Tu mamy jeszcze team, ale team łucznictwo nie ma w tej opcji Olympic, tylko właśnie tutaj w tej opcji możemy sobie zagrać, ale to jest łucznictwo drużynowe, o ile się nie mylę, w to nigdy jeszcze nie grałem.
Gra, jak widać, jest tylko po angielsku, nie da się innego języka zmienić. Tutaj, więc ja tutaj będę to po polsku wam tłumaczył wszystko. Co my tutaj mamy? Mamy gimnastykę. Trampoline to jest no, skok po prostu na trampolinie, można powiedzieć, czyli że skaczemy i to skaczemy bardzo wysoko i robimy różne akrobacje, różne, nie wiem, jakieś fikołki w powietrzu i tak dalej, przewroty różne, a to drugie to jest taki kozeł, że tak powiem, stoi, rękami się odbijamy i okręcamy się po prostu w powietrzu. Other sports, czyli inne sporty, co my tutaj mamy? Kolarstwo torowe, kajak K jeden, kajak single, czyli to jest takie kajakarstwo górskie to się nazywa, gdzie po prostu idą takie fale, jest taki tor taki i są takie bramki, gdzie musimy przez nie przepływać, nie, nie możemy jej dotknąć. Bo jak dotkniemy, to mamy jakąś karę sekundową, o ile się nie mylę. To też było w Tokio na olimpiadzie, też pamiętam, jak to oglądałem. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy jeszcze wioślarstwo mężczyzn. To wiadomo, co to jest, to nie muszę mówić. Table tennis, czyli tenis stołowy, też wiadomo. Podnoszenie ciężarów powyżej stu pięciu kilogramów. No i siatkówka plażowa kobiet tylko, zobaczcie. Only woman. Tylko kobiety. Siatkówka plażowa nawet całkiem fajnie wygląda w grze Tokio dwa tysiące dwadzieścia też było. Możecie sobie zobaczyć tę grę, którą rok temu nagrywałem, więc bardzo Was zachęcam do obejrzenia gry Tokio. Także zachęcam Was do obejrzenia wczorajszego filmiku, także z nową serią w grze Zero Ski Jump cztery z letnim Grand Prix. Na zimę jakąś grę inną o skokach bym chciał bardzo nagrać, może to będzie R T L Ski Jump dwa tysiące siedem, bo widzę, że skoki bardzo dobrze się przyjmują. No mam, mam nadzieję, że ta gra też się bardzo dobrze przyjmie. Dzisiaj dosyć dużo gadania o tej grze będzie. Więc co, Olympic Games. Zaczynamy od nowa oczywiście. Myślę, że medium. Dlaczego? Ponieważ jest tutaj mniej konkurencji, a tym hard jest właśnie wioślarstwo, a wioślarstwo no, na klawiaturze nie za bardzo da się grać akurat. Jest to chyba jedyny sport. Tutaj mamy dwadzieścia yy, konkurencji, a tutaj mamy dwadzieścia osiem, a tutaj mamy dwanaście, więc to medium myślę, że jest dobre. Ja tą grę ostatni raz grałem rok temu, pamiętam, więc no trochę czasu temu grałem oczywiście Polską. Londyn dwa tysiące dwanaście, dwudziesty siódmy lipiec. Olympic Park.
Tutaj właśnie jest skryta pływalnia, bardzo piękna w Londynie. To właśnie widać ten znicz olimpijski. Tutaj taka wieża. Właśnie przy stadionie olimpijskim. Zaraz będzie może widok na stadion olimpijski, to zobaczycie. Ten stadion obecnie trochę inaczej wygląda, ponieważ nie ma takich tych trójkątów już, takich co tu możecie zobaczyć. Stadion dosyć fajny. Obecnie na nim gra klub West Ham United. Zobaczcie, są tutaj różne kraje i znicz olimpijski. Myślę, że to pominiemy, nie będziemy tego patrzeć, szkoda czasu. Wybieramy dyscyplinę. Co my tutaj mamy? Long jump, czyli skok w dal. Women's Archery Individual, czyli to jest łucznictwo kobiet, zobaczcie. dwieście metrów to jest mężczyzn i pływanie. Freestyle. Więc co by tutaj dać? Może jakieś medale będą, zobaczymy. Myślę, że bieganie. Chociaż w rzeczywistości pierwszego dnia nie ma żadnych zawodów na stadionie olimpijskim, więc nie wiem, czy to dawać. Więc te dwa tutaj lekkoatletyka powinna odpaść, bo tak jak w rzeczywistości, że nie ma pierwszego dnia zawodów na stadionie olimpijskim, ale myślę, że sobie damy. To się wydaje naj-, najciekawsze. Łucznictwo to jest długi sport, ale też damy. Więc zaczynamy. I co my tutaj mamy? Dziewiąta A M, czyli dziewiąta przed południem mamy, y, łucznictwo, a jedenasta A M mamy bieganie mężczyzn. Olympic Stadium, a to łucznictwo jest na jakiejś tam arenie przeznaczonej powiedzmy do łucznictwa. Finals, a finały mamy dwa P M, osiem P M. Czyli zobaczcie, ten bieg już będzie być może po ciemku. Nie wiem, o której słońce zachodzi w Londynie, jak to, jak to tam jest, czy o ósmej jest ciemno, ale to zobaczymy. Więc pierwsze mamy qualification, czyli musimy się zakwalifikować, zająć czwarte miejsce, trzecie, drugie lub pierwsze, żeby wejść do finału. No i powalczyć zaś dopiero we finale o medale, bo teraz to nie będzie za bardzo istotne, co teraz będziemy mieli, tylko wystarczy zdobyć czwarte miejsce lub lepiej, że tak powiem. A, a jest ośmiu zawodników, więc zaczynamy od łucznictwa. Sport dosyć długi tutaj, ale myślę, że ciekawy, zdecydowanie najłatwiejszy sport, bo ja pamiętam, jak tą grę zaczynałem grać, to było, nie wiem, z cztery lata temu może, z pięć może.
To pozostałe sporty mi szły, mi szły dosyć ciężko, natomiast łucznictwo szło dosyć łatwo, bo tutaj wystarczyło tylko wycelować i strzelić odpowiednio. Ja tutaj sobie włączę może tutorial Y, wystarczyło nacisnąć, mimo że to są skróty od właśnie takiego pada, jak tutaj widać. Lewym przyciskiem myszy muszę kliknąć, muszę go cały czas trzymać i zobaczcie, i po prostu myszką ruszam. I teraz muszę puścić go, żeby strzelić. Zobaczymy. Nine points. Very good. Dobra. Zaczynamy. Gramy oczywiście Polską. Pani Łucja pa Pawłowska. Zobaczcie, jest ośmiu zawodników. Szwajcarka, Japonka, Niemka, Chinka, Irlandka. Chyba tak to się odmienia. Zawodniczka z Turcji, nie, nie wiem, jak to odmienić. I Brytyjka. Turka, jakoś tak. Dobra. Mamy wiatr sześć metrów na sekundę, chyba tak, czy mil? Chyba sześć metrów, bo mil to na pewno, nie? Mamy oczywiście czas, więc nie możemy sobie... O, nine points, very good. Czas nie możemy na przykład minutę, tylko mamy dwadzieścia sekund na to. To jest na pewno sześć metrów na sekundę, nie mil. Mil na sekundę to by tej strzały tutaj już dawno nie było. nine point. Very good. Zobaczcie. Puste trybuny tam są. To jest przez to, że tutaj by ludzie nic nie widzieli. Tych tarcz. nine points. Total dwadzieścia siedem, czyli dwadzieścia siedem. Pomijamy powtórkę, nie będziemy patrzeć. Zobaczymy, czy jeden dzień, zobaczymy, jak to z czasem. Dzisiaj na pewno będzie tylko jeden dzień. Natomiast w następnym odcinku, jak będzie krótka konkurencja, to na pewno zrobimy tylko jedną. nine points. Znowu. To, to zrobimy tylko jedną. To, to zrobimy tylko jeden dzień, jak będą krótkie konkurencje, dwie. Jak będą długie, dwie. A jak będą krótkie, to zrobimy dwa dni, myślę, w jednym odcinku. Tak, dzisiaj łucznictwo jest trochę długie, więc dzisiaj tylko zobaczymy łucznictwo i bieg na dwieście metrów, bo to jeszcze finały są. Jeszcze jest tak, że gra bardzo podobna Beijing dwa tysiące osiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Pekinie była jeszcze olimpiada letnia. Jesteśmy na pierwszym miejscu, może usłyszymy hymn Polski. trzy, siedem metrów na sekundę. siedem punktów, zobaczcie tylko. Total sześćdziesiąt jeden.
Ja może tak powinienem wyżej to celować. Jeszcze wyżej, zobaczcie. Jeszcze wyżej muszę celować, na to wychodzi. Nagrywam tą grę trochę później, bo we wrześniu, ale jeszcze lato jest, teoretycznie. Praktycznie nie do końca, ale teoretycznie tak, więc ten points, very good. Total twenty-five w tej rundzie trzeciej, a ogólnie mamy siedemdziesiąt dziewięć punktów, więc myślę, że całkiem spoko. To już jest ostatnia runda. Komentarze mamy po angielsku tutaj też słyszę komentatora jakiegoś. Nagrywałem grę Skoki Narciarskie dwa tysiące dwa chyba. Kiedyś na kanał, to by było dwa lata temu, albo trzy, chyba dwa. Tam były polskie komentarze. eight points. Mm. No może straciłem pierwszą pozycję, ale to nie ma znaczenia tak naprawdę teraz, bo to jest półfinał, więc może we finale będzie ciężej, bo tam przecież będą lepsi zawodnicy. Tam najlepsi będą zawodnicy. twenty-five points. First. Zobaczcie, Łucja jest pierwsza. sto cztery punkty, cztery punkty przewagi nad Szwajcarką. Teraz bieg. Lekkoatletyka na stadionie olimpijskim, Olympic Stadium, London. First day mamy, czyli dzień pierwszy jest napisane, druga konkurencja. Ja sobie tutaj też tutorial włączę, bo już tak jak mówię, ostatni raz tą grę grałem rok temu, ponad chyba nawet. Czyli spacją, zobaczcie, muszę spacją i muszę tak utrzymywać, żeby było to po prostu zielone. Możecie gdzieś jak spację słyszeć, ale muszę dosyć mocno tutaj w to klikać, żeby to utrzymać. Zobaczcie, muszę to trochę mocno, o, może prawą ręką bym musiał. Zobaczcie, tam mamy w rogu rekord świata i rekord olimpijski. Jest to, jest to i tutaj jeszcze strzałka do przodu, żeby właśnie głowę, żeby do przodu się przechylił, że tak powiem. Zobaczcie, rekord olimpijski, rekord świata to jest dziewiętnaście, ile tam było? dziewiętnaście, zobaczcie, jaki to jest dobry czas. dziesięć metrów poniżej jednej sekundy, zobaczcie. Zobaczcie, jakie to jest tempo. To jest tempo tak, jakbyście jechali samochodem w mieście może.
Dawaj, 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 dawaj. Tutaj zdecydowana przewaga. Ale zobaczcie, to jest dwadzieścia jeden sekund, dwadzieścia jeden sześćdziesiąt pięć. Position one. A rekord to jest dziewiętnaście dziewiętnaście, zobaczcie. Pierwsze miejsce, przewaga dosyć duża nad Kanadyjczykiem. Teraz łucznictwo, no i walka o medale, zobaczymy. Czy będziemy mieli dwa złota po pierwszym dniu? Zobaczymy, może nam się uda zająć pierwszą, pierwsze miejsce pod względem medali. Ale to zobaczymy, bo tak jak mówię, nie we wszystkich konkurencjach jestem dobry. W takim na, na przykład kajakarstwie górskim będzie zdecydowanie, zdecydowanie gorzej na przykład. Bądź w takim podnoszeniu ciężarów. Bądź w tenisie stołowym. W tenisie stołowym, no, nie, nie za dobrze się gra na klawiaturze. Tak samo jak wioślarstwo, co jest, ale to jest na poziomie hard, więc tego nie, nie zobaczycie tutaj. Się gra dużo. Ciężej się źle gra po prostu na klawiaturze. nine points było. Bliżej powinienem, zaraz wypróbujemy to. ten points, very good. Congratulations. Gratulacje dla tej zawodniczki, nie pamiętam jak się ona nazywa. Dlatego nie powiedziałem dla kogo. Gratulacje dla tej zawodniczki. Nie wiem jak, czy to jeszcze mam w dół. Już się kończy czas. Muszę wycelować, bo będzie zero i ten points, very good. twenty-nine points. Jest przewaga. Przewagę utrzymać to będzie dobrze. Mamy tutaj szansę na podium na pewno, ale może nawet na złoto. Zachęcam także do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnego materiału. nine points, zobaczcie, troszkę nam dół zleciał, może jak ta strzała leciała, trochę wiatr się zebrał. dwa metry na sekundę. A się wiatr zmienia, więc troszkę chciałem poczekać jeszcze. Zobaczmy, nine points. Trochę wyżej jeszcze mogę, bo zobaczcie, ona na dół tego żółtego wleciała. Jesteśmy ciągle na pierwszym miejscu. Jest bardzo dobrze. pięć metrów na sekundę teraz wiatr.
Bardzo fajnie sobie w taką grę olimpijską zagrać sobie. osiem punktów. Taka jest tradycja u mnie na kanale, że zawsze w każdą zimę, każde lato jest gra olimpijska. Na zimę też będzie gra olimpijska. Tylko nie wiadomo jeszcze jaka. O, wiatr się zmienił, zobaczcie, na dziewięć, aż muszę dać aż tak mocno, bo nie wiem bardzo gdzie to wleci, ale pięć punktów tylko, zobaczcie. Będzie trzeba straty jakoś odrobić. To jest bardzo mocny wiatr, nie wiem czy aż tak, ale chyba dobrze. ten points! dwadzieścia trzy punkty, to nie jest dobrze. Ale jesteśmy, zobaczcie, na pierwszym miejscu. Ostatnia runda, to są strzały decydujące teraz. Trzeba naprawdę dobrze strzelić teraz. Wiatr jest ciągle mocny. Z sześć metrów na sekundę. siedem metrów na sekundę. ten points, very good. Jest dobrze, zobaczcie. dziesięć punktów mamy. Wiatr się zmienia, więc chciałem poczekać. Troszkę ten, ten wiatr osłabnął. nine points. I teraz zobaczymy, co będzie. Się ten wiatr zmieni. Już nawet pięć punktów by wystarczyło. ten points, very good. dwadzieścia dziewięć punktów. I mamy złoty medal, słuchajcie. First place. Pierwsze miejsce. Macie pierwsze miejsce. Zobaczymy dekorację. Już trochę nagrywam. Troszkę długi będzie ten odcinek, ale to jest pierwszy, więc może być. Dobra. Mam pochylnie, zobaczcie. Pierwsze miejsce mamy na razie. Jeden złoty medal, być może drugi złoty medal zaraz będziemy mieli, zobaczymy. Teraz przenosimy się na Olympic Stadium in London. Zobaczcie, jeszcze jest dzień, myślałem, że to będzie noc, ale nie. Pobiegniemy w dzień. Z czwartego toru, na czwartym torze pobiegniemy. Tak naprawdę się trzeba skoncentrować na starcie, żeby równo idealnie wystartować.
W rzeczywistości ja mam trochę problem z tym, żeby tak się równo skoncentrować i wystartować zaraz jak się usłyszy. Start. Kanadyjczyk na pierwszym miejscu, chyba z nim biegliśmy w półfinale. To jest pierwsze miejsce, first position. Zobaczcie, dwadzieścia sekund, sześćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sekund, sześćdziesiąt dziewięć setnych. To jest dobry czas, ale zobaczcie, rekord świata jest jeszcze dużo lepszy, bo to jest dziewiętnaście dziewiętnaście, zobaczcie. Ponad sekunda różnicy. Pierwsze miejsce, zobaczcie, ten Kanadyjczyk na trzecim miejscu jednak, a na drugim miejscu zawodnik z Ukrainy. Kolejna na dekoracja, tym razem na Stadionie Olimpijskim. I tymczasem mamy dwa medale, zobaczcie, dwa złote medale. Na drugim miejscu jest Szwajcaria, która ma jeden srebrny medal, więc zobaczcie, mamy sześć punktów, a Szwajcaria ma tylko dwa punkty medalowe, więc gold medal. Wiecie, tutaj można dyscyplinę powtórzyć, jak nie wyjdzie. Zobaczmy, co mamy na drugi dzień zaplanowane, jakie tutaj mamy konkurencje, do wyboru oczywiście. To wybierzemy, kiedy nie zobaczcie, pojawiła się ta trampolina, o której wam już mówiłem, kolarstwo torowe, table tennis, czyli tenis stołowy, jakieś pływanie, dwa pływania, aż więc być może zrobimy sobie to i skok w dal. Stadion Olimpijski, tutaj będzie specjalna arena do kolarstwa torowego, taka arena, gdzie tak w kółko się jeździ, w takim specjalnym torze, a tutaj jakaś arena do gimnastyki, że tak powiem. Więc tak to wygląda, moi drodzy. Więc co, moi drodzy, to ja myślę, że było na tyle. Przypominam wam o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnego materiału z tej gry oraz do zostawienia łapki w górę. Więc co, moi drodzy, bye!